Chciałaby, żebyś walczyła dalej. Przestań. Chodź, dołączymy do pozostałych. <słyszy> <Tęsknię za> <słyszy> Ona bardzo to przeżywa. Co tu szukacie? Chcecie nam podokuczać? Zostało nam trochę deseru po imprezie w sklepiku. Może chcecie? I co? Jesteście tak po prostu mili? Spokojnie. Owen zasmrodził nasz domek i minie trochę czasu, zanim wywietrzeje. <grym> Fuj! Koleś! Nie! To znaczy, nie dzięki, już jadłam. A jesteś na diecie czy coś w tym stylu? Nie. Po prostu nie lubię zielonej galaretki, dobra? O koleś! To tylko żylkowy robak! Przepraszam za to węże mnie przerażają. Rozumiem cię! Przy kurczakach dostaję gęsiej skórki! Boisz się kurczaków? <grytanie> Kurczaki... to niezły kanał, człowieku. Nagle ognisko zmieniło się w jakiś wielki festiwal zwierzeń. Bew w nieskończoność powtarzała, że chyba by umarła, gdyby zaczęły chodzić po niej robaki. Harold boi się ninja i nawet Heather przyznała, że czuje lęk przed zapaśnikami sumo. Czego ja się boję najbardziej? Chyba zakopania żywcem. Spaceru po polu minowym. W szpilkach. Latania, stary. To jakiś kompletny odpał. Ach, nigdy nie poleciałabym samolotem. Nigdy. Ja boję się gradu. Jest mały, ale śmiertelny. Boję się sama zostać w lesie. Boję się fatalnych fryzur. No dobra, zmieniam zdanie. To jest o wiele bardziej przerażające niż pole minowe. Rozbrajania bomby zegarowej pod presją czasu? A ja nie boję się niczego. Brednie. Och, serio? A niby jaką ty masz fobię, panie wszystko wiedzący? Makiety Celine Dion w sklepie muzycznym. Niemożliwe. Niby co? Chyba czegoś to nie łapię. Koleś, czy ty powiedziałeś makiety Celine Dion w sklepie muzycznym? Och, uwielbiam Celine Dion! Co to jest makieta? No wiesz, ta kartonowa wycinanka, która stoi w sklepach muzycznych. Nie! wasz się! Naturalnej wielkości, ale płaska, Selin. A więc gdybyśmy tylko mieli tutaj kartonową makietę... Zamknij się! A wy czego się boicie? Wiesz, ja nie cierpię mimów. Nawet bardzo. W porządku, kortni, boisz się czegoś? No gadaj. Nie, niczego. He, <laughs> ubiegłej nocy mówiła coś innego. Duncan, a przyszło ci do głowy, że może tylko drwiłam z ciebie i twojej głupiej historii? Jasne, jasne, księżniczko, skoro tak uważasz. Zamknij się! Oboje wasze kolejne wyzwanie to mała gierka pod tytułem. Poznaj swoje fobie! Musicie zmierzyć się z największymi lękami. Gorszymi od tego! Mamy przerąbane. A teraz nasza pierwsza ofiara! Heather! Spotkamy się w teatrze. To? Czas na sumo! Gwen, ty, ja, plaża. Kilka ton piasku. <noise> Chwila, jak się dowiedzieli czego boisz się najbardziej? O, bo im powiedzieliśmy. Przy ognisku, ubiegłej nocy. Czego ja się boję najbardziej? Chyba zakopania żywcem. Chwila, podsłuchiwali nas? To reality show Einsteinie zawsze nas słuchają. To jak gumowe ucho. Szefie kuchni, dostał pan specjalne zamówienie na dzisiaj dla Tylera? Przy kurczakach dostaje gęsiej skórki. No! No! Bek ciągle powtarzała, że chyba by umarła, gdy wychodziły po niej robaki. I bez podniesienia, poprzeczkę bardzo wysoko. Boje się fatalnych fryzur. Uh. Latania, stare, to jakiś kompletny odpał. Ach, nigdy nie poleciałabym samolotem. Nigdy. Ja! Sprostała wyzwaniu i tym samym zdobyła dla susłów drugi punkt Bridget rozpoczęła szóstą godzinę samotności w lesie Czując się całkiem pewnie Nie boję się Sześć godzin to przecież pryszcz Powietrza wystarczy na godzinę. Ty musisz wytrzymać zaledwie 5 minut. Jeśli zdecydujemy, żeby cię odkopić, to nie jest śmieszne, Chris. Spoko! Weź tabletkę. Będę słuchał przez cały czas. Zawołaj, a natychmiast cię odkopię. Żegnaj, okrutny świecie. Przepraszam za to węże mnie przerażają. Hej, dasz radę, stary! A, mrugnął! To znaczy, że cię lubi! To jest najmniejszy wąż na świecie, DJ! Daj spokój! Tak, ale jest to ślizgły i pokryty łuskami. Pełza ją! Otrzymujemy tego punktu, DJ! Dawaj ciołku! Co? Zmierzamy do wioski przegranych, ludzie! <laughs> Żyjesz tam jeszcze? Zostały trzy minuty. A potem mnie odkobiesz, prawda? Nie martw się! Nigdzie nie idę! Obiecuję! Odwróć moją uwagę! Opowiedz mi historię. Dlaczego boisz się mimów? <słuch> Mama zabrała mnie do wesołego miasteczka, kiedy byłem mały, żeby pokazać mi słonie. Zgubiłem się! Tak. Tak bardzo mnie zaabsorbowały, że zgubiłem ją na minutę. Wołałem, ale gdy się odwróciłem, zobaczyłem jedynie naśladującą mnie tą straszną białą twarz z czerwonymi ustami. Krzyczałem i próbowałem uciec i zawsze, kiedy się odwracałem, on tam był, pokazując taki układ z bieganiem i okrzykami. Trent? Mów do niego, koleżko! I poproś, żeby sobie poszedł. No dobrze. Mgłę skończy za dwie minuty, Cody?